Gosiu, co znajdziemy w Twoim najnowszym webinarze?
E, Wszystkie rady dotyczące tego, jak wychowywać dzieci, jak o nie dbać, e, a tak naprawdę chyba najbardziej, e, z których rad można śmiało zrezygnować, a które są naprawdę ważne. E, Moje trzykrotne macierzyństwo, które jest rozpięte na e, skali kilkunastu e, lat. Mój najstarszy syn skończył szesnaście lat, Tadeusz dwanaście, Henryk dwa. E, To pozwala mi mieć szerszą perspektywę do tego, e, jak e, powinno macierzyństwo wyglądać, żeby nie zmęczyć mamy, nie zmęczyć rodziny e, i przede wszystkim też nie zmęczyć e, dziecka. Mm, Ja już podejmowałam ten temat, e, wcześniej podejmowałam ten temat w mojej książce Świadoma Mama, więc to jest e, naturalna konsekwencja tego, jak wygląda moje życie, bo macierzyństwo jest najważniejszą rolą, którą mam w swoim życiu i najbardziej e, taką, która mnie spełnia.
A jest czasami tak, że nie masz sił, jesteś e, zmęczona i masz po prostu, no może nie dość macierzyństwa, ale dość obowiązków e, z nim związanych, e, no bo wiadomo, mamy przeżywają różne stany, nie tylko to, co czasami widać na Instagramie, czyli same wspaniałe chwile.
Znaczy, e, powiem ci zupełnie serio, że to jest najtrudniejsza i najbardziej wymagająca też rola dla kobiety i faktycznie macierzyństwo naprawdę potrafi zmęczyć nie tylko fizycznie, ale też e, psychicznie. Wiesz, ja mam taką, mm, tak, taki sposób na to, że pierwsza sprawa jest taka, że chodzę wcześnie spać. Naprawdę, słuchajcie, ja wiem, jak to brzmi, ale serio to naprawdę pomaga. E, Im szybciej regenerujesz się w nocy, im dłużej e, regenerujesz się w nocy, tym więcej masz sił e, następnego dnia. I ja wiem, że dla mam, które się nie wysypiają, i w tym widzę największą pułapkę właśnie wczesnego macierzyństwa, w tym nieuregulowaniu e, dnia i nocy. E, Wiem, że to brzmi dziwnie, ale jak możesz, to śpij. Naprawdę e, to bardzo ułatwia. Ale często jest tak, że e, nie, nie mam siły, żeby, nie wiem, pójść na przykład z Henrykiem do parku na trzy godziny i się bawić, tylko po prostu idziemy na taki krótki spacer e, wokół domu, e, bo mam ochotę poleżeć na kanapie. I to jest zupełnie normalne. Powiem ci więcej, ja sobie w ogóle nie robię wyrzutów sumienia w związku z tym. Właśnie kolejne macierzyństwo uczy cię tego, że to nie musi być tak, jak e, ty sobie robisz e, w głowie presję.
No właśnie, bo w książce jest e, też e, poruszony temat e, seksu. E, I <laughs> zastanawiam się, oczywiście, no nie było na konferencji, e, musiało pojawić się w kuluarach.
Wiedziałam, że to będzie.
I jak na przykład to ewoluowało u ciebie?
E, Wiesz, to jest, w ogóle fizyczność jest bardzo ważną e, strefą i bardzo ważnym aspektem życia każdej kobiety, mężczyzny i e, na pewno nie należy uciekać od tego tematu, ale właśnie dlatego zapraszam do obejrzenia naszego kursu macierzyństwa, czy do przeczytania książki e, Świadoma Mama, bo w tych e, materiałach, a przede wszystkim właśnie w macierzyństwie, mm, znajdziemy a najbardziej aktualne odpowiedzi na frapujące nas pytania.